Zaczynam od skopiowania warstwy, przenoszę ją do prawego dolnego rogu na prostokątną ikonę, odblokowuję ją. Następnie tworzę pustą warstwę, klikając na tę prostokątną ikonę i wybieram narzędzie stempel i przybliżam zdjęcie. Będę teraz niwelować widoczne niedoskonałości, takie większe. Stempel działa w ten sposób, że przytrzymuję Alt z miejsca, z którego chcę pobrać wycinek skóry bądź zdjęcia i przenoszę go na obszar, który chcę zastąpić. Ok, wydaje mi się, że tak będzie w porządku. Następnie wykorzystuję narzędzie, które nazywa się Color Balance. Uważam, że to zdjęcie jest um, zbyt czerwone. Widać, że kolor skóry jest zdecydowanie um, nienaturalny. Nie wygląda przynajmniej naturalnie. Dlatego spróbuję z całego zdjęcia ściągnąć czerwienie do momentu, aż skóra będzie miała w miarę naturalny kolor. Wydaje mi się, że takie wartości będą odpowiednie. Kolejnym krokiem jest spłaszczenie wszystkich warstw. W tym celu naciskam Control, Alt, Shift i E. Następnie kopiuję warstwę. Pierwszą nazywam kolor, a drugą tekstura.
Następnie na warstwie kolor wybieram filtry, rozmycie, czyli blur, Gaussian Blur. Zaznaczam y, miejsce na twarzy, które ma dosyć dużo szczegółów. Wydaje mi się, że to będzie to miejsce. I ustawiam wartość rozmycia do momentu, aż znikną wszelkie szczegóły ze zdjęcia. Wydaje mi się, że tak będzie w porządku. Następnie na warstwie tekstura wybieram Image, Apply Image. Wybieram warstwę tutaj koloru, Blending Mode, Subtract, wartości dwa i sto dwadzieścia osiem. Następnie w tym miejscu wybieram Soft Light. Następnie w tym miejscu wybieram opcję mieszania Linear Light. Zaznaczam obie te warstwy, naciskam kontrol G, tworząc z nich grupę. Teraz wyłączając widoczność grupy i włączając, widzę, że obie te warstwy tworzą razem całe zdjęcie. Na jednej znajduje się kolor, a na drugiej znajdują się szczegóły zdjęcia. Aby zmienić kolor i poprawić kolorystykę, będę tworzyć puste warstwy pomiędzy warstwą z kolorem a teksturą. Wybieram narzędzie pędzel, czyli B, i zaznaczam obszar, który będę chciał, którym będę chciał kolorować. Załóżmy, że chcę stąd pobrać kolor i będę malować właśnie takim kolorem konkretne obszary twarzy. Na razie zostawię flow na wysokości sto procent, żeby pokazać Wam, jak działa to narzędzie. Widzicie, tekstura się nie zmienia, zmienia się, zmarszczki zostają, zmienia się tylko kolor. Jeżeli chcecie, aby kolor był w poprawny sposób zmieniony, uważajcie na to, żeby flow nie było na zbyt wysokim poziomie. Ja zazwyczaj pracuję na od dwóch do pięciu procent w zależności od tego, jak duże jest zdjęcie. A więc pobieram próbkę zdjęcia, próbkę, zastanawiam się, próbkę koloru, zastanawiam się, w jaki sposób chcę, żeby wyglądało i po prostu poprawiam kolor.
Możecie tworzyć wiele, wiele warstw na poszczególne części twarzy na przykład.
Ok, zobaczmy efekt przed i po. Tak było przed, tak jest po. Z tego co widzę, troszeczkę wyjechałem w tym miejscu. Jeżeli wam też się zdarzyło, to po prostu sięgnijcie po gumkę i spróbujcie wymazać tam, gdzie za dużo wam się cisnęło. Mhm. A spróbuję też tutaj kolorować ramię, aby przejście pomiędzy... O, już za dużo. Przejście było troszkę naturalniejsze. Wydaje mi się, że w tym miejscu jeszcze możemy nieco poprawić. Nie wiem jak będę, jestem całkiem zadowolony z efektu. Teraz zajmiemy się oczami. W tym celu zwiększam jasność i kontrast. Może kontrast nie, aż tyle.
Ok. Myślę, że tak będzie w porządku. E, następnie tworzymy maskę. E, obracamy ją na odwrót, czyli kontrol I, e, w skrócie invert. E, wybieramy narzędzie pędzel. Chcemy białą maskę, e, czyli taką, która odkrywa nam efekt. E, przywróćmy flow na sto procent i zaznaczmy oczy. Białka też. Mhm. Możemy zobaczyć efekt przed i po. Ok, na pewno jest lepiej. E, s-, wybierzmy sobie też Hue Saturation. Mm. Podkreślmy tutaj nieco kolor. Ok, i tak samo jak wcześniej. Zaznaczmy sobie tylko na masce, y, oczy. Ok, tym samym, tym razem wystarczą same źrenice. Super. Następnie wracam do mm, mojej warstwy z nasyceniem barw i zmieniam je, y, ich odcień na bardziej niebieski. Przeciągam tutaj na niebieską stronę. E, następnie przybliżam. Zmieniam kolor pędzla za pomocą przycisku X z czarnego na biały i staram się dokładniej wyciąć, tutaj zaznaczyć granicę pomiędzy, y, tęczówką a resztą oka. Tak samo robię z drugim. Okay. Wydaje mi się, że tak jest w porządku. Zmieniam też wartość opacity. Nie chcę, żeby ten efekt był aż tak, tak silny. Możemy także spróbować kliknąć dwa razy na szare miejsce w warstwie i wybrać, y, aby, y, efekt był tylko na jasnych miejscach w zdjęciu.
Ok. Naciśnijmy teraz, jeżeli naciśniecie Alt, to Wam się rozbije ta strzałeczka. Będziecie mogli sprawić, że efekt stanie się bardziej naturalny, przeciągając, przeciągając wartości w prawo lub w lewo. Wydaje mi się, że tak jest w porządku. E, możemy też zmniejszyć wartość na dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent. Sprawdźmy, jak wygląda przed, jak po. Wydaje mi się, że jest całkiem w porządku. Ok, to by było na tyle w tym tutorialu. E, tak się prezentuje efekt przed i po. E, dajcie znać, czy się Wam podoba i dzięki za oglądanie.